Paulina Michałek, witam Państwa serdecznie w kolejnym wydaniu magazynu Abonenta. W dzisiejszym programie będzie między innymi o nowych kanałach w ofercie ASTA-NET oraz współpracy telewizji Asta z ogólnopolskim nadawcą Zoom T V. Zapraszam. Publicystyka, magazyny lifestyle'owe, seriale, animacje dla dzieci, wydarzenia sportowe czy serwisy informacyjne to tylko część oferty programowej nowych kanałów telewizyjnych, które poszerzyły dotychczasową listę programów proponowanych przez ASTA-NET. W listopadzie do oferty prawie dwustu trzydziestu kanałów telewizyjnych dodane zostały cztery kolejne kanały: Zoom T V, T V P Info H D, Nowa T V oraz Funbox Ultra H D. Każdy z nich urozmaici bogatą już ofertę programów oferowanych przez ASTA-NET.
ASTA-NET do swojej bogatej oferty programów telewizyjnych dodała kilka nowych kanałów. Abonenci będą mieli okazję obejrzeć ciekawe programy publicystyczne, seriale i filmy. Dzięki temu ASTA-NET wyróżnia się na tle innych operatorów telekomunikacyjnych.
Zoom T V to zupełnie nowy kanał na polskim rynku w jakości H D. W ramówce będzie można zobaczyć programy rozrywkowe, filmy i seriale. Z kolei najważniejsze informacje z Polski i świata widzowie będą mogli oglądać na kanale T V P Info w jakości H D. Szukajcie na pozycji szesnastej w dekoderach. Ciekawą propozycją jest także kanał Nowa T V. Na antenie emitowane są programy lifestyle'owe, seriale, między innymi Moda na sukces i Mercy Street, serwis informacyjny dwadzieścia cztery godziny, magazyny publicystyczne Marka Czyża czy Tomasza Sekielskiego oraz skecze kabaretowe. Przypominamy także o gratce dla miłośników nowoczesnych technologii. Do końca roku w paśmie otwartym udostępniany jest kanał Funbox Ultra H D. Kanał nadawany jest w dwunastogodzinnej pętli programowej i prezentuje najlepsze programy cztery K. Niepokazywane do tej pory w telewizji wydarzenia sportowe, muzykę i filmy. Funbox Ultra H D znajduje się na pozycji dziewięćdziesiątej dziewiątej w dekoderach, a do jego odbioru niezbędny jest telewizor odbierający w jakości Ultra H D.
Dobiegł końca projekt budowa Wielkopolskiej Sieci Szerokopasmowej, współfinansowany przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Dzięki niemu aż osiemdziesiąt procent gospodarstw domowych w Wielkopolsce znalazło się w bezpośrednim zasięgu sieci W S S. Projekt realizowany był z udziałem podmiotów prywatnych, jednym z nich jest także ASTA-NET. W listopadzie projekt został nominowany do grona finalistów konkursu European Broad Award dwa tysiące szesnaście. Projekt W S S zwyciężył w kategorii Innowacyjne modele finansowania biznesu i inwestycji. Zwycięzcy zostali wyłonieni spośród sześćdziesięciu sześciu uczestników z całej Europy. Wspólne działania W S S, ASTA-NET oraz INEA wspomagały konkurencyjność regionu, miały na celu zmniejszenie migracji zarobkowej młodych ludzi i pozwoliły na zbudowanie gospodarki opartej na wiedzy. Telewizja Asta stawia sobie coraz wyższą poprzeczkę. Od października rozpoczęła współpracę z ogólnopolskim kanałem Zoom T V. Pod koniec października wystartował kanał Zoom T V, dostępny także w ofercie kanałów telewizyjnych ASTA-NET. W ramówce Zoom T V pojawią się programy publicystyczne, historyczne, jak i lifestyle'owe. Zoom T V to kanał ogólnopolski, który chce przybliżyć widzom także produkcję regionalnych telewizji. Tym samym to szansa dla telewizji Asta, która na co dzień będzie realizować materiały na jego potrzeby. Zoom T V nadawanie rozpoczął na ósmym multipleksie naziemnej telewizji cyfrowej. Kanał koncentruje się na życiu lokalnych społeczności oraz przedstawieniu wydarzeń w lekkiej, dostosowanej do współczesnego widza formie. T V Asta jest jedną z telewizji regionalnych, której udało się nawiązać współpracę z tym nadawcą.
Nawiązanie współpracy z Zoom T V dla telewizji Asta było niemałym wyzwaniem. Telewizji lokalnych w Polsce jest około trzydziestu. Zoom wybrał tylko cztery, takie, które są najbardziej profesjonalne, tworzą najciekawsze programy, najlepiej zrealizowane. My oczywiście znaleźliśmy się w tym gronie. Na antenie Zoom T V będą pojawiały się nasze produkcje, oczywiście nie wszystkie, wybrane, takie z potencjałem ogól-, z potencjałem ogólnokrajowym. Dla nas oznacza to ni mniej, ni więcej tylko tyle, że będziemy poddawani zewnętrznej ocenie, nie tylko widza, ale również fachowców z branży. Będziemy się rozwijać jakościowo oraz merytorycznie, no po to, żeby sprostać wymaganiom ogólnopolskiej stacji, a jednocześnie widzowie w Pile i nie tylko w Pile będą mogli oglądać programy w jeszcze lepszej jakości.
T V Asta na potrzeby Zoom T V produkować będzie kilka programów, które do tej pory były sztandarowymi w ramówce, a po nawiązaniu współpracy z Zoom T V zostaną odświeżone i wzbogacone o nową oprawę graficzną. Będą to przede wszystkim Tajemnice historii, magazyn Motowizja, dwa filmy historyczno-dokumentalne wyróżnione w konkursie telewizji lokalnych Polskiej Izby Komunikacji Elektronicznej, Powstanie Wielkopolskie Most na Noteci oraz w Wielkopolsce zaczęła się Polska.
Jednak to nie wszystko. T V Asta od trzydziestego października na zlecenie Zoom T V transmituje niedzielne msze święte o godzinie dziewiątej z różnych kościołów w Polsce. Dzięki rozpoczynającemu każde nabożeństwo krótkiemu materiałowi filmowemu, wierni oprócz udziału w Eucharystii mogą także poznać rys historyczny kościoła i diecezji, na terenie której dana parafia się znajduje. Programy realizowane przez telewizję Asta znajdą się pośród takich produkcji jak Obywatel Kuźniar, Świat według Jachimka czy Gwiazdy Cejrowskiego, realizowane przez grupę Onet. Stacja będzie emitować także filmy, seriale, animacje dla dzieci, dokumenty i formaty lifestyle'owe. Zoom T V dostępny jest we wszystkich pakietach cyfrowych ASTA-NET na kanale dwudziestym trzecim. siedemnastego listopada już po raz dwunasty zostały przyznane nagrody imienia Stanisława Staszica dla wyróżniających się przedsiębiorstw, instytucji, organizacji oraz osób działających na rzecz rozwoju przedsiębiorczości. Tegoroczna gala finałowa połączona została z salonem gospodarczym Telewizji Asta pod nazwą Jak osiągnąć sukces. W tym roku Izba Gospodarcza Północnej Wielkopolski wyróżniła dwudziestu dwóch laureatów, którzy zyskali uznanie zarówno w naszym regionie, kraju, jak i za granicą. W kategorii Marka Północnej Wielkopolski zwycięzcę wybrali internauci w głosowaniu na portalu asta dwadzieścia cztery kropka p l. Najwięcej głosów uzyskała spółka Astabud, w imieniu której statuetkę Staszica odebrał Zbigniew Ryczek, współwłaściciel spółki. Astabud został doceniony za dwunastoletnie doświadczenie na rynku jako wiodący wykonawca wielu projektów inwestycyjnych, czym aktywnie wpływa na kreowanie atrakcyjności Północnej Wielkopolski. I to już wszystko w tym odcinku magazynu Abonenta. Na kolejny zapraszam dwudziestego szóstego grudnia. Do zobaczenia.
Z całego świata napływają niepokojące doniesienia, jakoby miliony dzieci nie dostały pod choinkę ani jednego prezentu.
Pan Święty Mikołaj!
A jakże?
Osobnik podający się za świętego Mikołaja został aresztowany przy próbie kradzieży renifera.
Hej, Mikołaj! Kopsnij jakiś prezent!
Musicie mnie wypuścić, inaczej nie będzie gwiazdki.
Mikołaj siedzi.
E, słucham?
Skasował sanie, pogubił renifery. Jak mu nie pomożemy, będzie bryndza nieświęta.
Leżymy, panowie.
W te Mikołajki.
Ten dziadzio ma nierówno pod sufitem.
Tu święty, tak? Szacunku trochę.
W głębi duszy wiesz, kim jestem.
Czy pan się leczy?
Znajdźcie renifery. Powiedzą wam, gdzie są nowe sanie.
To one mówią?
Mają własny język.
Ekstra, możesz przetłumaczyć?
Będzie tylko jedna szansa.
Wcześniej czy później ludność skuma, że szefa gdzieś wcięło.
W twarz!
Mikołaj na nas liczy, tato.
By ocalić gwiazdkę.
Dasz mi w prezencie rózgę, pod celą masz przechlapane.
Ktoś będzie się gapił, powiedz mu, niech spada.
Niech spada.
Nie, nie, on niech spada, ten jakiś koleś.
Niech on spada, ten jakiś koleś.
Tak.
Dobrze?
Tak.
Ale bomba!
Fikasz coś?
Idź na dietę!
Po co? Całą wieczność żywię się piernikiem i bardzo sobie chwalę.
Tak się robi zorze.
I wiesz tu naukowcom.
Andrzej Grabowski jako Święty Mikołaj.
Chciałem tylko pokazać, że jestem dobrym tatą.
No właśnie jesteś. To Mikołaj!
Serio?
Naprawdę?
Nie jestem elfem. Uwolnić Mikołaja!